Kolejny produkt, o którym chciałam Wam opowiedzieć, to ym, krem do rąk, który też znalazłam tutaj w Nowej Zelandii w sklepie europejskim. Jest on firmy Her- Herbal Care My Nature. Krem odmładzający do rąk e, z dziką różą e, do skóry suchej i zniszczonej. dziewięćdziesiąt procent pochodzenia naturalnego. E, Wild Rose Rejuvenating Hand Cream. E, Firma Farmona. Zobaczymy, skąd jest firma Farmona. E, Farmona Kraków, proszę, następna firma z Krakowa. Bardzo dużo firm kosmetycznych, zauważam, jest z Krakowa właśnie. No tutaj mamy właśnie importowany, tutaj nawet mamy taką, mamy taką informację. No i teraz dziewięćdziesiąt procent pochodzenia naturalnego. E, czyli tutaj czytając właśnie o tym produkcie jest napisane, że jest skomponowany z składników naturalnych, które poprawiają sprężystość skóry oraz regenerują naskórek i wzmacniają paznokcie. To e, rzeczywiście czuję, że e, jak kremuję, to mam wrażenie, że, te, e, że ten krem bardzo wspiera moje paznokcie. Jakoś tak nawet tego nie czytałam, a jakoś tak instynktownie właśnie, szczerze mówiąc, bardzo kremuję tutaj właśnie okolice paznokci. O, dobra. Ten zapach jest przepiękny, ten zapach dzikiej róży. Bardzo delikatny, trochę pachnie jak pączki. <laughs> Bardzo fajny, ale nie przesadzony. Nie przesadzony, taki delikatny, bardzo polecam. E, dłonie z dnia na dzień wyglądają młodziej, odzyskują elastyczność, a paznokcie są, a paznokcie są silniejsze. Mm, receptura oparta na bogatej tradycji zielarskiej. Em, super. E, witamina E. Mamy tutaj witaminę E. Odmładza skórę i wzmacnia pa- paznokcie. Inutek. Nie znam tego inutek. Nawilża i chroni przed powstawaniem podrażnień. Inutek nawilża i chroni przed powstawaniem podrażnień. Proteiny jedwabiu. O super, bo proteiny jedwabiu już używam na włosy i widzę bardzo fajne efekty. E, usuwają szorstkość naskórka i skutecznie chronią przed działaniem czynników zewnętrznych. Ekstrakt z dzikiej róży bogaty w witaminę C poprawia koloryt oraz dogłębnie odżywia i regeneruje skórę. Ok, czyli to jest taka witaminowa bomba witaminy C, super.
Aksamitne i miękkie i gładkie dłonie o młodszym wyglądzie. sto mililitrów, czyli dobra y, wielkość właśnie. Jeszcze tutaj widzę, że zawiera olej sezamowy dodatkowo, beeswax też, olej słonecznikowy, shea butter. Bardzo fajny. To jest ten krem. Polecam serdecznie, bardzo go lubię i wydaje mi się, że widzę efekty <laughs> moich paznokci.